I moim zdaniem w tym leży ryzyko diagnozy, że sięgając po nią trochę uśredniamy, okradamy chorobę i przy okazji siebie z takiego indywidualizmu. Bardzo marzy mi się, żebyśmy mogli, żebyśmy nie potrzebowali do tego żadnej diagnozy, żebyśmy mogli być dla siebie czuli i wyrozumiali bez poświadczenia lekarskiego. I teraz moim zdaniem ogromną sztuką jest właśnie zaufanie sobie, a nie diagnozie. Nie mamy wpływu na samą diagnozę, ale mamy wpływ na to, jak, jaki ton nada ona naszemu życiu. Cześć, z tej strony Kasia Szarmach, słuchacie podcastu Spotkania z medycyną. Dzisiaj chcę poruszyć temat diagnozy. No właśnie, diagnoza, słuchajcie, to jest dla wielu osób chorujących w ogóle bardzo przełomowy moment. Dzień, kiedy otrzymują diagnozę, staje się często takim dniem, który dzieli gdzieś świat na przed i po. Bardzo dużo osób nie może się doczekać otrzymania diagnozy, jednocześnie bardzo się jej boi. Po otrzymaniu też jest miks emocji. Niektórzy odczuwają ulgę, inni strach, jest zaskoczenie. Nierzadko jest też oczywiście żałoba, bo mimo może wyczekanej diagnozy czegoś, na co się naprawdę czekało, można też odczuwać oczywiście żal, rozczarowanie. Może spodziewało się czegoś innego. Diagnoza właśnie przez tą swoją moc wydaje się być wręcz w centrum chorowania. Jest takim jakby chrztem, po którym można wreszcie stać się prawdziwym pacjentem, rozpocząć leczenie. I właśnie dlatego, że diagnozie nadaje się tak dużą rangę, takie ogromne znaczenie, to dzisiaj chcę postawić nieco przewrotne pytanie. Czy diagnoza jest nam w ogóle potrzebna? A nawet więcej, czy diagnoza może być szkodliwa? I nie mówię tu o źle postawionych diagnozach, no bo to oczywiście, że potrafi być bardzo szkodliwe, ale do tego to nie muszę chyba nikogo przekonywać. Mam na myśli poprawnie postawione diagnozy, które zależnie od tego, w jaki sposób je wykorzystamy, co z nimi zrobimy dalej, mogą stać się szkodliwe lub wspierające. Także zapraszam Was dzisiaj do wysłuchania odcinka o tym, kiedy diagnoza może być szkodliwa i jak zrobić, żeby dla nas szkodliwa nie była.
Jedną z sytuacji, kiedy diagnoza może być szkodliwa, może nie być zupełnie wspierająca, jest takie załamanie się diagnozą. Czasami jest to stan przejściowy, pierwszy taki szok po otrzymaniu informacji, po którym następuje otrząśnięcie się, jakaś motywacja do działania przychodzi, natomiast czasami u niektórych pacjentów jest tak, że przychodzi takie wręcz zamrożenie, przyjęcie biernej postawy, taka rezygnacja, nawet często rezygnacja z dalszego leczenia. Kiedy dowiadują się o jakiejś chorobie, która w ich opinii, czy z tego, co słyszeli, co wiedzą, na podstawie ich wiedzy podejmują tę decyzję, że rezygnują z dalszego leczenia, że ta choroba ich przerasta, że jest to zbyt ciężkie, że wolą, woleliby już nie mieć tej diagnozy, nie wiedzieć i, i niech to leci tak, jakby leciało, jakby przyjęcie właśnie takiej biernej postawy. To często wiąże się też właśnie z wyszukiwaniem informacji gdzieś na własną rękę w internecie, czasami też ze, stereo-, ze stereotypami, które mamy o chorobach. Myślę sobie na przykład o stwardnieniu rozsianym, które jest taką diagnozą, która otrzymana powiedzmy trzydzieści lat temu wiązała się z czymś zupełnie innym niż wiąże się teraz. Bo trzydzieści lat temu dostępne były zupełnie inne metody leczenia, które najczęściej na przestrzeni kilku, kilkunastu lat doprowadzały do znacznego stopnia niepełnosprawności. I teraz jeżeli osoba, która obecnie otrzymuje diagnozę stwardnienia rozsianego, ma w głowie taki właśnie obraz z powodu tego, że wiecie, gdzieś znała czyjąś ciotkę, która bardzo ciężko przechodziła przez stwardnienie rozsiane kilkanaście lat temu, to osoba, która otrzyma tą diagnozę współcześnie, może na podstawie tego wycinka wiedzy, który ma, podjąć decyzję na przykład, że to ona się nie chce leczyć, nie chce w ogóle podejmować takiej próby, żyje kilka lat, a potem zobaczymy. Czasami takie osoby myślą na przykład o eutanazji. I tutaj też od razu powiem Wam, że obecnie stwardnienie rozsiane można naprawdę wspaniale leczyć, nie wyleczyć, natomiast na tyle spowolnić jego rozwój nowoczesnymi lekami, że może być ono przez kilka lat w ogóle praktycznie nieodczuwalne, a nawet po kilku, kilkunastu latach pacjenci zachowują naprawdę dobrą sprawność. Jeżeli ktoś ma ten obraz sprzed trzydziestu lat i nie ma dostępu do informacji, że obecnie przebieg w ogóle chorowania na stwardnienie rozsiane wygląda zupełnie inaczej, no to może właśnie po otrzymaniu diagnozy kojarząc ją z jakimiś stereotypami się załamać. Może zrezygnować z dalszego leczenia, jeśli na przykład otrzyma informację gdzieś tam też, wiecie, z trzeciej ręki o tym, jak, jakie na przykład skutki uboczne są chemioterapii, tak? Chemioterapia ma mnóstwo skutków ubocznych, ale trzeba też pamiętać o tym, że są różne rodzaje chemioterapii. Ktoś może otrzymać informację na przykład od swojego kuzyna o tym, że on w czasie chemioterapii miał, powiedzmy, drętwienia rąk i nóg. Nie każda chemioterapia powoduje drętwienie rąk i nóg. Być może ten rodzaj chemioterapii, który będzie otrzymywał pacjent, nie będzie miał takich skutków ubocznych. Więc na pewno taką trudnością po otrzymaniu diagnozy jest to, jeśli na tyle silnie dana choroba kojarzy się z jakimś obrazem w naszej głowie, że nawet nie chcemy już poszerzać wiedzy o tym, że zamykamy się na dalsze leczenie, rezygnujemy. Czasem są choroby genetyczne, na które możemy się zdiagnozować i dowiedzieć się, i dowiedzieć się, że z jakimś prawdopodobieństwem zachorujemy na tą chorobę w przyszłości. Pytanie jest dla mnie zawsze, czy chcesz o tym wiedzieć, czy chcesz żyć z tą myślą, że mieć jakąś pewność, że będziesz chory? Tutaj też to znowu zależy, tak? I tutaj na tym przykładzie chcę Wam pokazać właśnie wartość diagnozy i to, jak ona może być wykorzystana pozytywnie lub negatywnie, bo jeżeli ktoś już dostanie na przykład diagnozę jakiejś choroby genetycznej, takiej rozwijającej się w czasie, to może pomyśleć, ok, zostało mi prawdopodobnie około dziesięciu lat życia bez choroby. W jaki sposób chcę te dziesięć lat wykorzystać? Chcę to wykorzystać jak najbardziej produktywnie, chcę zadbać, przewartościować moje życie, zadbać o, o relacje i tak dalej. I, i w tym sensie diagnoza może być bardzo wartościowa, może być wspierająca, no bo ta choroba i tak by się wydarzyła, a tutaj mamy szansę jak najlepiej wykorzystać ten czas, który mamy. Natomiast ta sama diagnoza może okazać się bardzo niewspierająca i wręcz niszcząca, jeśli ktoś po jej otrzymaniu się załamie i, i stwierdzi, że to już w sumie nie warto, nie? To może gdyby nie otrzymał tej diagnozy, to jeszcze te dziesięć lat, które mu zostało w zdrowiu, przeżyłby po prostu tak sobie, nie optymalizując nic, nie przewartościowując, ale we względnym spokoju po prostu przeżyłby swoje życie, a potem by zachorował. W tym przykładzie dość jaskrawo to widać. Są oczywiście przykłady, gdzie to jest no nieco bardziej zaciemnione, nieco bardziej nieoczywiste. No natomiast jest to sytuacja dość rzadka, żeby otrzymać diagnozę choroby, która dopiero się wydarzy. To dotyczy właśnie takich chorób dziedziczonych, chorób genetycznych i też nie wszystkich. To tutaj na przykład mogłabym pomyśleć o chorobie Huntingtona, czyli takiej chorobie neurologicznej, która rzeczywiście ujawnia się dopiero w pewnym wieku, gdzieś około trzydziestego, czasem nawet pięćdziesiątego roku życia. Natomiast w większości chorób diagnozę dostajemy w momencie, gdy już występują jakieś objawy, gdy już się coś dzieje. Raczej nie dostajemy diagnozy w przód, że dopiero coś nas czeka, jako takiej wróżby można powiedzieć, tylko dostajemy to raczej jako już postawienie nas przed faktem, kiedy coś się dzieje już w naszym ciele.
I teraz w pozostałej części podcastu skupię się już na takich chorobach właśnie nie na przewidywaniu w przód, tylko na chorobach, które faktycznie już się zadziały. I teraz, no właśnie, wracając do tego pytania, czy, czy diagnozy są złe. Myślę, że nie są, natomiast mają to do siebie, że w pewien sposób uśredniają. Medycyna jest ścisłą nauką, w pewnym sensie też humanistyczną i, i życzę jej, żeby była jak najbardziej humanistyczna, ale jednak jest też nauką ścisłą. I żeby usprawnić sobie leczenie, proces diagnostyczny bardzo dużo uśrednia. Badania naukowe uśredniają, opierają się na statystykach, nie opierają się na indywidualnych sytuacjach pacjentów, tylko na statystykach. I tak samo diagnozy. One są bardzo czarno-białe i problemem jest to, kiedy tracimy pewien indywidualizm i jakby nie widzimy tych kolorów pomiędzy, a, a nasze życie ma mnóstwo kolorów. Przypomina mi się tutaj taka reklama, kampania społeczna, która dotyczyła osób z zespołem Downa, a była kierowana do rodziców, opiekunów, nauczycieli, właściwie szerzej do wszystkich osób, które spotykają osoby z zespołem Downa na swojej drodze. Ja podlinkuję ją Wam w opisie do tego odcinka, bo uważam, że jest naprawdę warta zobaczenia. Jej przekaz był mniej więcej taki, że dziewczyna z zespołem Downa znajduje się w różnych sytuacjach społecznych. Chce zamówić drinka w barze i nie dostaje tego drinka, tylko sok. W szkole jest uczona dziecięcych wierszyków zamiast na przykład Szekspira. Rodzice też infantylizują ją, chronią i nie pozwalają jej na większą samodzielność. Tymczasem okazuje się, że jeśli rodzice na przykład, zostając już przy tym ostatnim przykładzie, poczyniliby założenie, że ich córka z zespołem Downa jest w stanie żyć samodzielnie, zachęcaliby ją do tej samodzielności, przez co być może pewnego dnia byłaby w stanie mieszkać samodzielnie, czy w mieszkaniu chronionym, czy, czy może w ogóle samodzielnie. Natomiast przez to, że robią na jej temat jakieś założenia, nie zachęcają jej do tej samodzielności. Tak samo nauczyciel w szkole robi założenie na temat tej dziewczyny, że nie będzie w stanie nauczyć się Szekspira, więc uczy ją dziecięcych wierszyków. Natomiast gdyby dał jej szansę, gdyby zrobił założenie, że jest w stanie się tego nauczyć, wtedy być może mogłaby się tego nauczyć. I tutaj to dotyczy oczywiście bardziej już relacji rodzica do chorego dziecka, natomiast nie tylko. Często też dotyczy to naszego podejścia do własnej choroby, często też osób dorosłych. Jest to właśnie robienie jakichś założeń o swojej chorobie, o tym, że ona będzie przebiegała w jakiś typowy sposób, bo rzeczywiście, jeśli rozejrzymy się w społeczeństwie, no to większość osób z zespołem Downa nie funkcjonuje samodzielnie. Raczej większość osób nie mieszka sama jako dorosłe osoby.
Wiele osób z zespołem Downa nie podejmuje pracy, ale są osoby, które podejmują pracę i są osoby, które mieszkają samodzielnie. Są osoby z zespołem Downa, które pracują w urzędach, pracują jako aktorzy, modelki i tak dalej. Więc to nie jest coś, co na pewno się nie wydarzy. Zakładamy sobie właśnie znowu jakieś uśrednienie. I moim zdaniem w tym leży ryzyko diagnozy, że sięgając po nią trochę uśredniamy. Okradamy chorobę i przy okazji siebie z takiego indywidualizmu i robimy różne założenia na swój temat, że z tą chorobą to ja na pewno czegoś nie dam rady, to już na pewno ta choroba mnie w taki sposób ogranicza. A może, być może, że tak właśnie się stanie, tak? Bo, bo często się tak dzieje. Ale być może właśnie w sytuacji mojej choroby ja dam radę coś zrobić, tak? Może ta diagnoza nie jest y, taką matrycą, z której ja muszę skorzystać jeden do jednego, tylko właśnie to jest moja indywidualna historia, którą diagnoza trochę opisuje, ale diagnoza nie jest instrukcją. Diagnoza jest takim swobodnym opisem. Z tym wiąże się też trochę taka czasami próba wpasowania się we wszystkie objawy, które są opisane w naszej jednostce chorobowej, jednocześnie tendencja do przegapiania innych objawów, które się dzieją równolegle, które wynikają albo z innej choroby, albo może z trochę nietypowego przebiegu choroby, która nas dotyczy. Co też powoduje właśnie taki brak zaufania do własnego ciała, do tego, jak się czujemy, co nam służy i to myślę widać trochę tak dwutorowo. Z jednej strony często jeszcze przed czasem otrzymania diagnozy, przecież są pacjenci, którzy latami nie otrzymują diagnozy, a czują, że coś dzieje się nie tak, że coś w ich ciele im przeszkadza, że oni to tak odczuwają, a latami nie otrzymują diagnozy. I teraz moim zdaniem ogromną sztuką jest właśnie zaufanie sobie, a nie diagnozie. A z drugiej strony myślę też o sytuacjach, kiedy widzimy ewidentnie, że coś nam służy, coś, co teoretycznie przy takiej diagnozie służyć nie powinno. O, nie wiem, dla przykładu, jeśli ktoś ma wrzody żołądka, no to klasycznie w diecie nie powinien jeść surowych warzyw. Natomiast ktoś może jeść te warzywa i zauważyć, że jemu to służy. Tak? Może się przecież tak zdarzyć i, i myślę, że bardzo trudne jest zaufanie swojemu ciału i że często jest to coś, z czego diagnoza nas odziera, właśnie z tego, żeby słuchać swojej intuicji. Takie jeszcze zupełnie już inne niebezpieczeństwo, które widzę w diagnozach, to jest pewne takie użalanie się nad sobą, trochę roszczeniowa postawa, usprawiedliwiająca też niektóre takie Zachowania, które normalnie społecznie nie uchodzą, to już powiedzmy to osławione daj, bo mam chorą córkę, ale, ale też pewne usprawiedliwienie się diagnozą, które dotyczy często, mam wrażenie, chorób psychicznych, ale nie tylko. Na takim przykładzie chorób psychicznych chyba to widać najjaskrawiej, dlatego teraz podam takie zaburzenia jak na przykład borderline. Mogę sobie tu wyobrazić dziewczynę, która mówi, no zachowałam się w taki sposób zupełnie nieakceptowalny społecznie, na przykład rzuciłam w ciebie ciężkim przedmiotem, bo mam borderline. Jakby taka osoba może zrzekać się odpowiedzialności i wpływu na swoje zachowanie, a w większości chorób, nawet psychicznych, ten wpływ jest. I owszem, on czasami jest bardzo utrudniony. Bywa tak, że z powodu jakiejś choroby jest zdecydowanie trudniej zachować się w określony sposób, na przykład akceptowalny społecznie. Łatwiejsze będzie zachowanie się, właśnie na przykład rzucenie tym ciężkim przedmiotem. Potrzeba więcej wysiłku, żeby zachować się w określony sposób. Natomiast to nie jest też tak, że jesteśmy niewolnikami swojej choroby. We większości sytuacji są oczywiście choroby psychiczne, które wywołują pewien przymus, natomiast tutaj mówię o takiej większości sytuacji, większości chorób również psychicznych, na przykład takich zaburzeniach osobowości jak borderline. I, i te choroby psychiczne to tutaj taki najłatwiejszy przykład, jak już mówiłam, ale równie dobrze to mogą być też choroby dotyczące ciała, kiedy na przykład usprawiedliwiamy swoje wybuchy złości złym samopoczuciem, bólem, czy powiedzmy taka wyuczona bezradność u osób z niepełnosprawnością, które odpuszczają różne życiowe cele, czy zaniedbują obowiązki ze względu na chorobę. I, no i tutaj oczywiście trzeba dobrze rozgraniczyć i chcę to zaznaczyć, że czym innym jest odpuszczenie czegoś, nie wymaganie od siebie za dużo, a czym innym właśnie zaniedbywanie i odpuszczanie sobie w tym negatywnym sensie. Jestem ostatnią osobą, która jakby powie, że, <laughs> że trzeba cisnąć i, i zdobywać cele za, za wszelką cenę, że w ogóle choroba nic tutaj nie zmienia i możesz nadal w życiu robić wszystko. Raczej chcę pokazać, że czasem traktujemy diagnozę jako właśnie takie usprawiedliwienie odpuszczania sobie i, i w pewnym sensie stajemy się jej więźniem. Tracimy sprawczość w życiu, traktując diagnozę w taki sposób. Więc nie tylko jest to uciążliwe po prostu dla osób z otoczenia, ale też krzywdzimy siebie samych, traktując diagnozę jako taką wymówkę. Oczywiście nie będę wieszać psów na, diagnoz- na diagnozach i diagnostyce, na których opiera się cała medycyna.
Na pewno taką podstawową i ogromną zaletą jest to, że diagnozy przede wszystkim dają nam możliwość rozpoczęcia leczenia. W ogromnej większości chorób dopiero od momentu postawienia diagnozy można wdrożyć jakieś leczenie. Czasami, czasami zdarza się oczywiście też leczenie, kiedy nie mamy jeszcze diagnozy, ale no najczęściej jest to leczenie wtedy raczej objawów, a nie choroby. Inną taką ogromną, myślę, zaletą otrzymania diagnozy jest też to, że możemy wtedy znaleźć dla siebie grupę wsparcia, możemy znaleźć inne osoby, które chorują dokładnie na to samo i pamiętając o tym, że ta choroba, mimo że taka sama, nie u wszystkich będzie przebiegać tak samo i nie każdy będzie ją tak samo odbierał, to mając to na uwadze, możemy naprawdę dostać ogrom dobra i wsparcia i zwiększyć swoje zasoby, korzystając właśnie z takich grup. Bardzo Was też do tego zachęcam, bo dzisiaj mamy ogromne możliwości. W większych miastach często są stowarzyszenia, które organizują jakieś stacjonarne nawet spotkania dla osób chorujących na daną chorobę, są konferencje, zjazdy, ale są też oczywiście grupy nawet facebookowe czy różne fora, które można znaleźć w internecie, które zrzeszają osoby chorujące nawet na bardzo rzadkie choroby. Pamiętam, że kiedyś nawet na studiach spotkaliśmy pacjentkę chorującą na fibrodysplazję, to jest dość rzadka choroba, na którą w Polsce choruje może dwadzieścia osób. I, i właśnie po spotkaniu tej pani założyliśmy na Facebooku grupę, do której dołączyło też kilka innych osób, które wymieniały się kontaktami. Okazało się, że jedna z tych osób już była w jeszcze innej grupie wsparcia, gdzieś te osoby chorujące były już zrzeszone i dzięki właśnie temu, że założyliśmy tą grupę, udało się tej pacjentce, która jeszcze o istnieniu żadnej grupy nie wiedziała, udało się też dołączyć do tej innej grupy. Także nawet jeśli myślicie, że wasza choroba jest bardzo rzadka, jeśli nie widzicie na ten moment istniejących grup wsparcia, to może właśnie wy będziecie tą osobą, która taką grupę zapoczątkuje i, i znajdzie osoby, które chorują, czy na to samo, czy na chorobę, która w jakimś sensie daje podobne ograniczenia i podobne wyzwania. I ta diagnoza wtedy może stać się właśnie podstawą budowania czegoś bardzo wspierającego. Myśląc jeszcze o takim właśnie pozytywnym, wspierającym i budującym wykorzystaniu diagnozy, to myślę, że często to widzę zwłaszcza w ostatnich latach, kiedy jest, kiedy jest taki wzrost rozpoznań autyzmu i A D H D wśród dorosłych, to po tych osobach widzę, że często otrzymanie diagnozy przynosi ulgę, lepsze zrozumienie siebie i też wyrozumiałość do swoich ograniczeń, do tego, jak funkcjonuje czy to głowa, czy reszta ciała. Często właśnie to zrozumienie przynosi jakieś poczucie kontroli, sprawczości, ulgę, daje większą harmonię i porządek w życiu.
I jest też takim sygnałem dla otoczenia. Teraz dość głośno raczej mówi się o, o tych diagnozach, nawet chorób psychicznych, które przez długi czas były tematem tabu. Natomiast teraz coraz powszechniej się o nich mówi, ludzie coraz chętniej robią takie coming outy. Myślę, że to wynika też z tego, że, że daje to szansę na otrzymanie jakiejś wyrozumiałości od społeczeństwa, zwłaszcza przy coraz szerszym też budowaniu świadomości w ogóle, czym takie zaburzenia są. I, i to oczywiście jest bardzo dobra i piękna sprawa, kiedy ktoś po wielu, wielu latach zmagania się ze sobą może nagle otrzymać informację, okej, już wiem, w cudzysłowie, co jest ze mną nie tak. Mogę dowiedzieć się też, w jaki sposób sobie pomóc, ale przede wszystkim wreszcie mogę być dla siebie wyrozumiały. I wiem, że dla niektórych bez otrzymania tej diagnozy byłoby to coś nie do przeskoczenia. Natomiast cały czas gdzieś mam w głowie takie pytanie, czy nie moglibyśmy być wyrozumiali dla siebie bez tej diagnozy, że ten, ten kontekst, o którym mówię teraz, jest dla mnie takim trochę mieczem obosiecznym, bo z jednej strony oczywiście diagnoza pozwala na wykrzesanie z siebie tej wyrozumiałości, miłości do siebie, czy, czy do osoby, która choruje. Natomiast bardzo marzy mi się, żebyśmy mogli, żebyśmy nie potrzebowali do tego żadnej diagnozy, żebyśmy mogli być dla siebie czuli i wyrozumiali bez poświadczenia lekarskiego. <laughs> Tak, to oczywiście czasem jest łatwiej mieć taką podkładkę, że mogę czuć się słabiej, mogę czuć się gorzej i mam na to dokument od lekarza, ale bardzo, bardzo marzy mi się i takie społeczeństwo i dla każdego z nas mi się to marzy, żebyśmy potrafili sobie i innym pozwolić na bycie innym, bycie słabszym bez żadnej lekarskiej podkładki. Także ten odcinek może nieco chaotyczny, może trochę dziwny. Mam nadzieję, że udało mi się przedstawić Wam, o co mi w ogóle chodzi z tymi diagnozami, czemu w ogóle podważam w jakiś sposób to, że diagnozy są dobre. Dla jasności nie podważam tego, nie chcę tutaj zburzyć podstaw medycyny i mówić, że mamy się nie diagnozować. Jak najbardziej mamy się diagnozować. Natomiast przede wszystkim chcę Was zachęcić do słuchania siebie i swojego ciała, do bycia dla siebie wyrozumiałym i delikatnym, niezależnie od tego, czy, czy mamy diagnozę, czy ona już się pojawiła, czy jeszcze nie, czy po prostu widzimy jakieś zaburzenia, coś, co nam w naszym ciele nie pasuje, daje jakieś niepokojące objawy. A jeśli diagnoza już się pojawia, to serdecznie zachęcam Was nie do traktowania jej diagnozy dla samej diagnozy, ale do tego, że ona ma nas wspierać. Nawet jeśli jest najgorsza z możliwych, co oczywiście dla każdego pewnie będzie znaczyło coś innego, Ale nawet jeśli jest najgorsza z możliwych, to od nas zależy, czy potraktujemy ją w sposób wspierający, czy nie. Czy wykorzystamy ją do budowania zdrowia, świadomości o sobie, bliskich relacji, czy staniemy się jej więźniem i stracimy sprawczość w życiu, oddamy tą sprawczość chorobie. I tutaj jeszcze jeden raz mówiłam o tym już w podcaście, ale bardzo mi zależy na tym, żeby to podkreślić, że naprawdę jestem ostatnią osobą, która by powiedziała, że diagnoza nic nie zmienia w życiu i nadal możesz robić wszystko, że choroba nie niesie ze sobą żadnych ograniczeń. Oczywiście niesie, natomiast nie mamy wpływu na samą diagnozę, ale mamy wpływ na to, jak, jaki ton nada ona naszemu życiu. To, jaki ona będzie miała wpływ na nasze życie, to jest w naszym zasięgu, to jest nasz obszar wpływu. On jest, nasz obszar wpływu zostaje przez chorobę bardzo zawężony, natomiast ona nadal istnieje i to my jesteśmy tą osobą decyzyjną, która może pokierować tym, w jaki sposób diagnoza dotknie jej życia. Także życzę Wam z całego serca, aby diagnozę, którą usłyszeliście Wy lub Wasi bliscy, żebyście